System enova365 to zaawansowane narzędzie, które znacznie ułatwia obsługę zajęć komorniczych. Dzięki niemu pracodawcy oraz działy kadrowo-płacowe mogą skorzystać z niezbędnego wsparcia, aby skutecznie zarządzać tym skomplikowanym procesem. Aby rozpocząć obsługę, najpierw skonfiguruj podstawowe parametry w sekcji Narzędzia GT, opcje GT, kadry i płace GT, płace GT, elementy wynagrodzenia. Zdefiniowanie elementów wynagrodzenia, które podlegają zajęciom komorniczym, to kluczowy krok. Możesz określić, w jaki sposób każdy z nich będzie uwzględniany, domyślnie, nie podlega zajęciu lub w pełnej wysokości. Następnie system umożliwia rozróżnienie między różnymi typami zajęć komorniczych, takimi jak zajęcia standardowe, alimenty czy inne, jak na przykład artykuł 91 Kodeksu Pracy. Każdy z tych rodzajów zajęcia ma możliwość indywidualnej konfiguracji, co pozwala ustalić limity potrąceń czy kwoty wolne od zajęć. Kiedy już zdefiniowane zostaną rodzaje zajęć, można przejść do ewidencjonowania ich w kartotece pracownika. Aby to zrobić, otwórz kartotekę, przejdź do zakładki Płace GT, zajęcia komornicze, a następnie dodaj nowe zajęcie, uzupełniając wymagane informacje, w tym dane komornika. W przypadku, gdy dla jednego pracownika istnieje więcej niż jedno zajęcie, enova365 pozwala na ustalenie priorytetów, co pomoże w prawidłowym rozliczeniu. Jednym z kluczowych atutów systemu jest automatyczne naliczanie potrąceń. enova365 oblicza kwoty na podstawie wcześniej skonfigurowanych parametrów, uwzględniając limity potrąceń oraz kwoty wolne od potrąceń. Dzięki temu minimalizujesz ryzyko błędów, a także zyskujesz pewność, że wszystkie obliczenia przebiegają w pełni transparentnie. Po naliczeniu listy płac, system automatycznie generuje zobowiązania wobec komorników, co jest niezwykle pomocne. Po zatwierdzeniu płac wystarczy przejść do modułu Ewidencja dokumentów, aby zobaczyć wygenerowane zobowiązania. Aby przygotować przelewy dla komorników, wystarczy przejść do modułu Ewidencja środków pieniężnych i na podstawie potrąceń skonfigurować przelewy. Nie zapominaj również o możliwościach raportowania i analizy zajęć komorniczych w enova365. Dzięki zestawieniom potrąceń i analizom możesz monitorować procesy obsługi tych zajęć, co jest istotne dla optymalizacji działania Twojej firmy. Prawidłowa konfiguracja systemu oraz regularne aktualizacje są kluczem do skutecznej obsługi zajęć komorniczych. Dlatego warto rozważyć konsultacje z ekspertami, którzy pomogą dostosować system do konkretnych potrzeb Twojej organizacji. Neosmart to firma z doświadczeniem w tej dziedzinie, która może wesprzeć Cię na każdym etapie. Zainwestuj w technologię, która upraszcza złożone procesy. Razem dążmy do doskonałości. Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do Neosmart.